Siema, to BOBER, to jest trzydziesty piąty odcinek z serii Ark na moim kanale. I w tym odcinku em, chciałbym oswoić niedźwiedzia. No plus go wylewelować i wymienić po prostu jemiołę dla Gecza Klausa. Więc weźmy sobie już tę jemiołę. No i lecimy po ul. Gdzieś tu ul był. O, był tu jakiś ul, a teraz go nie widzę. Dobra, nieważne. Sobie, to sobie weźmiemy. To weźmy sobie ten miód po prostu ula tych drzew tu. Będzie ciężej, ale jakoś damy radę. Dobra. I zobaczmy, czy już jest żywica w rurach. Całości. Jest już dwadzieścia. Czy dwadzieścia. A ja nie widzę ulów w tym lesie. No dobra, to polecimy w głąb lasu. Akurat nie ma ulów w ogóle. Wezmę. Dobra, poczekajcie, zrobię drabinę. Zaraz się widzimy. Drabinę.
No to trzeba chyba poczekać. Gdzie tam wejść? To jest dobra. Ehm, dobra. Poczekajcie, widzimy się zaraz. A jesteśmy już po przerwie. <clears throat> Zebrałem ten miód, zrobiłem takie coś. No i teraz możemy już leczyć, oswajać jakiegoś niedźwiedzia. Teraz to jest jakiś wielki level. Ja zejdę się przed dwadzieścia minut tutaj to musi szybko robić. O! sto dwudziesty. Bierzemy go. To ja muszę uważać, bo ja mam mało życia. Nie wejdzie, nie? Dostał. Jakoś zablokuj się tym niedźwiedziem. O, tak ładnie, dobrze. Jeśli nasz niedźwiadek się zablokował idealnie. Teraz trzeba w niego strzelać, ale to trzeba też uważać. On ma bardzo dużo potworów do zbicia. Aż osiem tysięcy, a ma mało życia. Nie ląduje. No wracaj, miś. Nie no, wra-, niedźwiedź, wracaj.
Stop. Nie w tą stronę. Tam nie możesz iść. O! Wkurzył się. Jak chcesz mnie dopaść, to chodź tu. Nie po bagnach będziesz biegał. Idealnie zablokowane. Dobra, i teraz trzeba tylko w niego strzelać. Tylko jest taki problem, bo on ma zaraz żyć. Mało życia bardzo. Ja się boję, że on umrze. On ma dopiero cztery tysiące torporu. Zaraz będzie mieć pięć. Ma coraz mniej. No niedźwiedź. Dobrze, uciekaj tam. Przecież ja mu tyle torporu już władowałem. Raz, nie ma. Nie wiem, czy teraz coś strzelać jeszcze. To, to, to tam. Dobra, usnął. Dajemy może środek. I trzeba go bronić teraz. Po pierwsze, to trzeba zrobić... To by się przydało, ale... Chodź tu.
Dobra, no weźcie. Ej. Ale mało życia masz. Umieraj. Umarł. Czarno umarł. Który wezmę. Tak niebezpiecznie. Jeszcze jeden mikroraptor. Coś tego Sarko trzeba jeszcze zrobić. Dobra, zabiliśmy Sarko. No jeszcze tego mikroraptora. Ale umarł. No też bym latał. I agrował wszystko. Dobra, to nasz ten niedźwiedź będzie się oswajał. To już się widzimy po przerwie, jak się oswoi. Niedźwiedź krótkopyski się oswoił. Przypominam, dla tego niedźwiedzia samca nazwy w komentarzach piszcie. No i po prostu taką, jaką da, dacie nazwę i będzie w komentarzu, to taka nazwa będzie dla tego niedźwiedzia. Zjem sobie już ten pozostały miód. Arno. Ogólnie jest niebezpiecznie. No i wracamy do bazy zaraz, tylko po drodze jeszcze wymienimy tą jemiołę u Gracza Klausa na jakieś lepsze rzeczy. Gracza Klaus. W tym jest problem.
Serio, Gacha Klausów tu nie ma. Dobra, nieważne. Zresztą. Bo to jest nasz nowy członek w oazie. Pan Niedźwiadek. Dobra. Dać na niego siodło trzeba będzie. I go trochę podlewelować. Oj, nie mamy na niedźwiedzia. O, dobra. Trzeba będzie zrobić sto tego. Pewnie sporo skóry, a będę weźmie. Gdzie jest siodło na niedźwiedzia? To jest pytanie. Myślę, nie. O, to ciebie się. Do cementu. Góry. Do cementu. Dobra, robi się już nam siodło na tego niedźwiedzia. Będzie trzeba nim trochę się przejechać i go powylewelować. Załóżmy sobie na niego siodło. Weźmy sobie Rexa do Pokebola, tak w razie czego gdybyśmy spotkali coś, czego byśmy chcieli spotkać. O, dobra, taki niedźwiedź oto, jak oswoimy takiego niedźwiedzia, to pod lewy przycisk ma ugryzienie, pod prawy taką łapę, pod C może sobie stanąć na dwóch nogach i zaryczeć. No i wiadomo, taki niedźwiedź jest bardzo szybki też. Do przemieszczania się szybkiego bardzo go polecam. Wiadomo, zbiera włókno, jagody.
I on czym szybciej, czym dłużej biegnie, czym szybciej się rozpędza. O, to też musicie sobie zapamiętać. No i na razie sprawdźmy na takim na przykład Dilo. Raptor. Nie problem, nie problem. Ale jest silny mega. Łapy spróbujmy. O, z prawej to jest obszarowy atak. O, ziemia to już nie jest taki obszarowy. Jest dobry bardzo dinek. Silny bardzo. Tu się pobawmy. Jakiś raptor, co taki raptor? Idziemy tego spinozaura dobić. Czyli spinozaurem sobie poradzi taki niedźwiad. Niedźwiadek. Spinozaur umarł. Dobra, mam jego żagiel jeszcze, to sobie weźmy. Bo to się nam przyda. Weźmy się beli. A resztę nam niepotrzebne. Który teraz? Dobra, słomy chyba nie farmi. Słomy lub drewno to nie farmi. Tak, on nawet lewym farmi. No ale bardzo dużo włókna zbiera. No dobra, on jest o wiele gorszy do zbierania włókna. Terizi, no ale zbiera dużo, bardzo. Porównywalnie do niego nawet. Taki niedźwiedź może jeść jagody, mięso, miód, ryby. Wszystko żerne. Nasz pan niedźwiadek. Piękny niedźwiedź. Jakaś armia dilofozaurów. O, to jest Explorer. No to od razu sobie weźmiemy. dwanaście leveli, ja na razie mu daję w życie. Ma już siedem tysięcy sześćset. No tak właśnie do ośmiu koła. Jeszcze jeden level to w życiu mu dam. O ty.
A tak to będę mógł wrażenia. No, osiem ka życia to jest taka dobra ilość życia na niedźwiedziu. No i teraz mu tylko w obrażenia szpakować. Ej. Co ty próbu-, co ty próbujesz? A, i jeszcze zobaczcie, jak jestem na niedźwiedziu, to mam coś takiego, jesteś bezpieczny przed atakiem. O, jestem bezpieczny przed atakiem pszczół, czyli pszczoły nie mogą mnie zrzucić z niedźwiedzia, jak jestem na nim. I pszczoły mi nic nie robią, jak jestem na niedźwiedziu. To jest bardzo też przydatne. I to czyni właśnie niedźwiedzia byciem niezwykłym. Damy mu te trzy levele w atak. Wyrzucimy mu te śmieci niepotrzebne. Trochę damy mu kilka razy mięsko i zawalczymy z brontozaurem, czyli już bardzo silny. Zobaczmy sobie, jak da radę sobie z brontozaurem takim. A to zaraz. Dobra, to robimy cięcie, już widzimy, jak go uleczę. Dobra, uleczyłem już niedźwiedzia. Stoczmy taką większą walkę. Uwaga. Dobra. Wejdę tak, żeby mnie nie odpychał za bardzo. Dobra, nie no, brontozaur nie ma szans.
Poskromiłem brontozaura niedźwiadkiem. Niby się wydaje, że to tylko niedźwiadek, a niedźwiadki są bardzo silne. Szczerze, tak lubię te, nie, tego, tego niedźwiedzia w arku. Taki fajny o, dinek. Dinozaur. O, z łapy to już potrafi przypierdzielić. Jeszcze tego wykończmy. dwieście pięćdziesiąt. Z łapy więcej bije. Mocno. Eee, nie trafiłem. Ale dostałem. Ale się fajnie wita. No to jeszcze pójdźmy. Tam się pobić z tymi brońmi. Walka jakaś była, jest. I co? O! Tego mi wbił ten ogon swój. Niemiły z tego. No bo tam jest teraz walka jakaś. Bronto się z Rexem tym bije, no to ja będę musiał się jeszcze z nimi pobić. Trochę się uleczymy nim i to będzie najprawdopodobniej już ostatnia walka w dzisiejszym odcinku. Mamy ogromna walka jakaś. Ja się tutaj bił. No, zaatakuję sobie tego brontozaura. Dobra. To jest. Ale idę jeszcze ich zaatakować. Rex. E, tam Rex. Rex padł. Ten z tego zawodnika jeszcze padnie sobie. Niech ogonu mi nie wbije tak jak wtedy. No i umarł.
Dobra, i to było na tyle w tym odcinku. Stawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz z nazwą dla tego niedźwiedzia, samca koniecznie. Zobaczcie sobie mojego Discorda, Discorda, link w opisie. Oraz zobaczcie mojego TikToka, też jest link w opisie. I to by było na tyle z mojej strony. Siema.